W Ateneum była...
Jest.
I co tam było, ta papier?
Byłam na tym przedstawieniu, ale Budzisz Krzyżanowska grała papieżycę, więc to dlatego poszłam, rozumiesz?
Tak. Ale ona jest gruba czy chuda?
Chuda.
Chuda.
Budzisz Krzyżanowska to było rok wcześniej.
Bo tutaj ta papieżyca była bardzo chuda, widziałaś, tak?
Chodziłam tak. W Ateneum jest takie przedstawienie pod tytułem Papieżyca i Budzisz Krzyżanowska.
I co powiedzieli? Już, już nie możesz wytrzymać.
Ja nie uchodziłam,
No.
Że ja chodzę z chłopakiem do łóżka.
ale zaraz chwileczkę.
Z kim? Z papieżem? On miał chłopaka, Grzegorz siódmy. Słuchaj, no i co ta Budzisz Krzyżanowska? Cicho, dobra.
Wymyślona, a wymyślona w ten sposób, że co by było, gdyby yy, można było kobietę na papieża, nie wiem, wyświęcić.
No, wisi ty, no, Gruzin wisi.
Co by było? I to jest angielskiego chyba pisane.
Tak, to jest właściciel.
To jest taka sztuka współczesna.
Halina, ale czy ty się nie boisz? Co ty gadasz? Czy ty się nie boisz?
Nie, bo ja w ogóle jestem święta i ja.
Święta. Ja wiem, czterdzieści pięć lat polonistka. Ale słuchaj, Budzisz Krzyżanowska, co ci...
No i, i, i to było,
Patrz, Halina.
była sytuacja taka, jakie, jak, jaka była, jaki był kontekst ze społeczeństwem.
Ten Mongoł się boi, ty się nie boisz. On się boi, że wiesz, bo on z Mongolii pochodzi.
O to chodziło.
A?
Czy zaakceptują, czy nie, prawda?
A idź ty. Ale Halina, zobacz, ona jest polonistką i ona, co powie oryginalnego, to ty się tego trzymaj, bo
No.
Ale nie,
to jest wartościowa kobieta. Halina jest polonistką, czterdzieści pięć lat, tak?
No tak.
ale ponieważ ja uwielbiam teatr, teatr, teatr w Ateneum to, to kiedyś to był kultowy teatr.
No, ja myślę.
Teraz nie wszystkie sztuki, nie wszystkie sztuki tam oglądam i nie wszystkie sztuki, że tak powiem,
I dobre sztuki są w tym, y,
zawsze.
zabankowym, w tym, tym, czekaj. Jest plac bankowy, tam z tyłu ten, ten.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Jak jest plac bankowy, tam za, za tym hotelem z tyłu. Ten.
A nie, no Kapitol, no o czym ty gadasz?
O, no, no, byłaś tam?
To Kapitol, to było kino, przyjazd było, kocha.
Ale tam teraz teatr jest. Tam są dobre kobiety.
Ale to są komedie.
No właśnie, ja tam mam...
No ale wiesz, komedia. Ja najlepiej lubię komedię pod tytułem e, komedię Frenzy.
Ja,
Najlepiej lubię.
ja, wczoraj, ja wczoraj byłem na, no, tam aktorka była właśnie z tego Kapitolu i...
Dobrze, że cię tu przyciągnęłam.
No, tak.
Miałam nosa?
Nie bój się. Masz ładną twarz, bo wiesz, Breżniew jest pijakiem.
Co ty mu pisałeś, Mateusz, może o mnie? Jakie sądzisz? No napisał mi, że ty mu napisałeś mu o mnie. No, że ja z chłopakiem chodzę do łóżka, że on nie ma, nie ma, że on nie ma do napisać. Co to ma to znaczyć?